Jeżeli chcemy wejść, oto to Wam od razu pokażę na sam początek, że jeżeli chcemy wejść i poprzestawiać pewne rzeczy, przytrzymujemy ten plus z minusem około tam 5-6 sekund. Mamy. Musimy podać hasło, którym jest 1, 2, 1. O Jezu, źle. Jeszcze raz. 1, 2, 1, 2. Wchodzimy. 1, 2, 1, 2 i OK. I mamy tak. W P0 ustawiamy sobie, szczerze nie wiem co. W P2 przestawiamy sobie między, w P1, przepraszam, przestawiamy sobie jasność wyświetlacza. Ja sobie wezmę oczywiście na full. W P3 przestawiamy sobie mile, kilometry. Ja zostawię na kilometrach. P3. A, i tu jest jeszcze czas do wyłączenia się roweru. W P4 coś tam było ze sleeping, coś tam, coś tam, ale ja już tego nie wiem. Jak chcemy zapisać, przytrzymujemy plus z minusem, aż wyłączy się nam ten system. Dziękuję, wszystko zapisane. Dobra, jeśli chcemy prowadzić rower, to przytrzymujemy sobie w ten sposób, dajemy na minus i teraz przytrzymujemy i on zaczyna jechać. Puszczamy, zatrzymuje się. Wspomaganie jest do 5, a my ruszamy. Jeszcze okoliczności przyrody nie są takie ładne, jak niedługo będą, ale już ludzie nie mogą wytrzymać, już wychodzą na zewnątrz. I to jest to. Słoneczko dzisiaj świeciło przez cały dzień i pięknie, pięknie to wygląda, naprawdę. Czas najwyższy. Nie rób tego w domu, ale jakby ktoś się zastanawiał, czy rower jest w stanie się prowadzić bez trzymanki, to dobrze jest wyważony. Jest w porządku. No jedyne, co mi w tej chwili przeszkadza, to ta wysokość.